Chyba wszystko działa. Witam wszystkich na live. Tak jak chcieliście, live z Besa. Yy... No i co? Sandal Prime, tak? Prime'ujemy, prime'ujemy. Możemy Hankiem w sumie grać, zobaczymy. Mm. Myślę, że to by był dobry live. Zmienię tytuł na Gramy Hankiem. Tylko pytanie, czy tu jest jakaś mapa, która może być co najmniej okej. No, na otwartym polu. <laughs> Nie, dobra, nie gramy Hankiem. Działa! Ej, życzysz mi smacznego, bo jem pizzę. Smacznego w takim razie.
Też życzę smacznego. Sandał, wypuść mnie z piwnicy, nie jem nic od trzech dni.
No, sandał dobry do jedzenia, tak? No, a jak inaczej? W B S-ie to ja nie jestem taki tragiczny jak w Fortnite, a więc zakładzik może pójść, tak? Tak zwany content na live, content na live. Dobra, widzowie, piszę teraz do klxmii. San... Nie mogę, widzowie, no. Ale no co, no sandal jest dobry do jedzenia, puścić sam pizzę dla mnie. Nie zabrzmiało, w sensie zabrzmiało może, no nie wiem, dobra, nieważne. Brak danych, ta transmisja, Jezus Maria. Dobra, yy, możemy zrobić tak. Pytam się teraz klxmii, jaki idzie montaż. Na dziesięć lajków ujawniam tą informację. Widzowie, pytanie do was, czy wam laguje. Jeśli wam laguje, no to coś będziemy musieli wymyślić, a jeśli to jest tylko błąd wizualny... No, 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 nie, no, nie. Widzę, że tutaj giga dobrze się gra. O. No nie mogę, on się odbija od ściany i jest po mnie w tym momencie. No nie, tak to ja, ja nie będę grał, widzowie. To miał być Sandal Prime, a jest na razie Sandal Lagi. No nie, widzowie, dało, da, dało jakieś lagi. Nie, ja nie mogę tak grać. Jak zabijesz od nowej rundy Berem cztery razy, to jestem twoim niewolnikiem. I robię ci shortsy. Widzowie, nie, żadnych niewolnic tu nie ma. Jeden frag. Lili to jest postać dobra. Dwa fragi. No bicie. O, teraz ja, ja, ja. No nie mogę. Dobra, S. Trzy fragi, trzy fragi, trzy fragi. Trzy fragi, trzy fragi, trzy fragi. No Lili! Ale zrobiłem fraga, zrobiłem fraga, zrobiłem fraga, zrobiłem fraga, zrobiłem fraga. Zrobiłem fraga, ale trochę na farcie, ale się udało, dobra. Sandal w formie. Dobra, klxmii pisze tak, że będzie na jutro, a więc... No w sumie miałem czekać, aż będzie dziesięć lajków, ale no dobra, wywalone w to. Dobra, nie śmieszek jeden na jeden, proszę państwa. E, komentujmy tego, te niesamowite starcie Lili kontra B. Tutaj Lili czeka na strefę. Myślę, że będzie trochę nieciekawie dla nieśmieszka, ale on wali ulta, atak, atak naładowany i wygrywa ten mecz. No i masz niewolnika. No cztery dwa, cztery dwa, widzowie, były staty, cztery dwa, proszę państwa. Dobra, free. dziesięć pompek na kamerce, ci bliknę dwa ziko. Jak po face revealu na luzie bym zrobił dziesięć pompek. Mam, jestem w formie, nie? Nie tylko w B S jestem w formie teraz. I R L też jestem w formie, a więc na luzie bym walnął, ale to wiecie, po face revealu, tak to, to ja nie będę. Mogę walnąć bez kamerki.
Na dziesięć tysięcy. Jeszcze nie jestem gotowy na coś takiego jak face reveal. Jan! O kurde, Jan to jest mocny zadymiarz. Eee, Piperka skrzeka. Okej. O, jakiś donate wleciał. Czekajcie, może przeczyta, może przeczyta. Robimy test. Czy przeczyta donate'a? A, no nie przeczytało. Jak ci dam like, to zrobisz jeden v trzy bery.
Tak.
Zobaczymy na tym odcinku. No, Klemi, czekamy, czekamy, czekamy. Zobaczymy na najlepszych momentach, tak? Mam streak, ej, dobra, dopisuję do tytułu. Streak, jestem z tego bardzo dumny. Mam streak, proszę Państwa, trzeci dzień daily life. Jo, już trzeci dzień, dokładnie. Dało jakieś baza astrala. Widzieliście tego laga? Jeden na jeden mam, może? No nie. No nie! No jak ja to przegram, to jestem, chłopie, taki słaby w tą grę. Dobry movement. Jest! Siedzi! Tak jest. Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa. Gdzie, gdzie jest Elo? Gdzie jest Elo? Gdzie jest Elo? Jak mi się chce, to mogę. Jak mam farta, to też. <laughs> No nie ma. No nie. Dobra, ginę. Kurde. Eee... Sanalkery. Te działko lepiej gra od ciebie. No na pewno, chłopie. Tak wykierowała mi taka prawda. Siema. Witam Mixiego. To go zabije, nie? Jezu, jak te działko lepiej gra od ciebie. No na pewno, chłopie. No, chłop ma movement, bazą astralem. No chyba nie. No Jezu, jakie bomby lecą. Bym po... No nie gadaj, że jakaś... Nie panda sandał, tylko kapeć, co? Masz bana za skamowanie dzieci na rok. Ale mocny, mocny by, był to ban. Spoko, dlatego... Yy, czekaj, co tu się dzieje? Ja tu czytam czat, nie czytam czatu nigdy w trakcie gry. Dzięki za kery, nie śmieszek. czterdziesta ranga! Tak jest! Let's go! Lecimy, widzowie, niesamowite. Teraz gramy top model. Top model, kategoria, jedną rundę top modelu zagramy. Kategoria epicki skin. A dobra, dobra, dobra. Epicki skin może być kategoria. To w sumie każdy skin może być, tylko nie takie lepsze właśnie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Słuchajcie, yy, gra o double punkty, proszę Państwa, bo gramy tylko jedną rundę, a więc gramy o dwa punkty do tabeli, jeśli kogoś to jeszcze obchodzi. Bo kiedyś go, kogoś ko to obchodziło, a teraz mm, każdy ma wywalone w tą tabelę, a więc no. Agresywny sandał ma szybciej? Tak, agresywny i legenda mają szybciej filmy. A jagodowy ma szybciej shortsy. No i agresywny legenda też ma shortsy, wiadomo, tak to działa, nie? Chcę ogólnie publikować wcześniej o jeden dzień te filmy, ale nie zawsze się udaje, a więc czasem jest na przykład o kilka godzin, czasem jest o jeden dzień. Oj, widzę, kto chyba już tu wygrał, mniej więcej. Mniej więcej widzę. Ej, nie róbcie, nie róbcie, nie róbcie.
Dobra, Kubikselo, sorry, no nie lubię tego skina. Nie podoba mi się. W sensie jest fajnym skinem, ale to, co tu się dzieje... Dobra, Zeta Alex, pozdrawiam. Dwa znaki zapytania, ale no Zeta Alex, no rzuciłeś ulta, więc tak to wygląda, dobra. Face Elo, było blisko. No i mamy top trzy. Powrót Króla Nieśmieszek i Epicki Gear. No i teraz potrzebuję waszej pomocy. Dobra, yy, dogrywka, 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 dogrywka. Dawajcie dogrywkę. Trójkę, wielka trójca, tak? Dobrze, dobra, w takim razie trzecie miejsce z tego mocnego starcia trzech mo- bardzo mocnych skinów zajmuje Powrót Króla. Było blisko, było blisko, byłeś naprawdę wiernym tutaj gościem. No i teraz nie wiem, ale chyba, no niestety, niestety muszę tak zrobić, że Sandy zro- drugie miejsce i Gaz pierwsze. Tak zrobię, ale to strasznie, strasznie, strasznie ciężki wybór. Mo- mogło się potoczyć ten top model inaczej i mógł wygrać Nieśmieszek, ale no Epicki Gear jednak wydaje mi się, że ma lepszego skina. Nawet dwa punkty na konto Epickiego Gira. Jak będzie trzydzieści, to nie będzie comebacku. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że odcinek, że live wam się spodobał. Zaraz przechodzimy na Fortnite'a na YouTubie, ale będzie to już nowa transmisja, ponieważ będę musiał to odpalić jakby inaczej na kompie, a więc jeśli chcecie, to zostańcie razem.